Kierunkowskaz to co?
A jeszcze, jeszcze, a
Nie było tak źle.
Nie łaska.
gdzie jedziemy?
Znaczy tak, jak zjeżdżasz z chodnika, Aniuka, powinien być jeszcze załączony kierunkowskaz, bo włączasz się do ruchu, tak?
Tak?
I teraz pojedziemy w prawo.
A i co? A i co?
Trzymaj się prawej.
Ty mnie lepiej nie uruchamiaj.
Patrz na lewo. Mhm. I zasuwam.
Czekaj, bo tu coś jedzie. A nie, dobra.
Ale dokręcaj mocno. Okej. Okay. Dobrze, no i dalej. I w prawo na skrzyżowaniu.
Hamuluj.
Być cicho, bo ja wiem, co ja mam robić.
No to fajnie.
No to lepiej się ogarnij, chłopie. Dwa worki.
E.
O!
Siu, aż pojechała.
Ja, sprzęgło.
Ten numer zrobiła.
Pamiętaj, sprzęgło.
Siu.
No, no, no.
No, puszczasz tak sprzęgło gwałtownie.
Do trzech razy sztuka.
Emilko, wystarczy?
Ból, ból, ból.
Bo mnie nie słucha dzisiaj to auto.
A on tam siedział się śmiał.
Nie, to ty <laughs> źle puszczasz sprzęgło. <laughs> Który bieg?
Funkcyś.
To, to wszystko przez niego, ja z nim więcej nie jeżdżę nigdzie. Tu wysadzę, weź se
Czekaj, dziocha, jak będziesz miała...
Który bieg?
ta flaszka i do domu, chłopie.
Jak będziesz miała ty prawko i jo, i jo tam w ogóle za kierownica nie wejda.
No na pewno, a czekaj, jak pójdziemy gdzieś na imprezę, to szybko zaraz od drzwi łyknę coś i już jest.
No jasne, że ty... Ty mnie będziesz wozić. Ja w życiu.
<laughs> Na pewno.
Ty mnie będziesz wozić.
Tak, tak gadasz.
No to będę tak...
A śniło ci się to już, czy dopiero będzie, bo to ino marzenia takie ci zostaną.
To będę... Dopiero będzie. Fajnie, nie?
Na bank.
<laughs>
Jedziemy prościuteńko.
Ale naciś.
Cicho być. Jak chcesz cię jeść, to się nie odzywaj.
I rakieta.
Idzie tak uderzyć, żeby tyłem walnąć albo coś.
Boże, kochany.
On jest dobrze ubezpieczony, wiesz?
Te docinki z tylnego siedzenia mają chyba spowodować, że niespodzianka urodzinowa będzie jeszcze większa.
Aha.
Justyna też musi dołożyć swoje.
Uważaj, pomalutku.
No ja widzę tych ludzi, nie?
Emilko, staraj się, posłu- ale posłuchaj, posłuchaj mnie, Emilko, bo puszczasz, ja dla ciebie pracuję sprzęgłem, a ty ciśniesz gaz i, i jedziesz prosto w ludzi.
Okej. No
Rozumiesz, to, że ich widzisz, to jest raz, ale ty musisz też zareagować, Emilko, dobrze? Bo jak ja ci, wiesz, przytrzymuję, zwracam ci uwagę, to ty nie ciśnij mi gazu, bo mówisz, widzę, widzę, ale ciśniesz gaz i puszczasz sprzęgło. To nie możesz wjeżdżać, jak pieszy ma stopę postawioną na przejściu.
Dobrze.
Okej?
Zakoduj.
I w prawo.
Zakoduj, Emilko. Prosimy o to w imieniu wszystkich pieszych w tym kraju.
A.
Co to? I zatrzymaj się.
Ty wiesz, jaki jest dzisiaj dzień?
Nie.
trzynasty twojej urodziny, nie?
No i?
No. To jest niespodzianka.
To znaczy...
Idziemy na kolację, zabieram cię.
Nie, no nie rób sobie jaj w domu jest jeden.
No.
Chcesz.
Ale ja nie wiem, czy ja chcę.
No, chodź.
Emilko.
Razem nikaj nie wyłazimy, to chociaż raz mamy okazję.
No to co teraz, czy jak?
No, teraz idziemy.
Bawcie się, kochani, dobrze.
Dzięki.
Na razie.
Bierz, mistrzu, Emilkę. Trzymajcie się, kochani, bawcie się dobrze.
Dzięki.
Emilia coś nie może uwierzyć, że to się dzieje naprawdę. Instruktorka skróciła jazdę i dochowała tajemnicy. Mamy więc dużą niespodziankę od Przemka dla Emilii, a dla nich obojga jest szansa na odrobinę romantyzmu.